Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na krótką chwilę refleksji. Ja jestem chlebem życia, mówi nam dzisiaj Jezus w Ewangelii. Co to tak naprawdę znaczy? Oczywiście kojarzy nam się to w pierwszej odruchu z Komunią Świętą i dobrze, bo tak dosłownie przeżywamy tę tajemnicę Jezusa jako chleba życia w Komunii Świętej, w Eucharystii. Jak możemy dzisiaj spróbować spojrzeć na Eucharystię? Myślę, że każdy z nas pamięta z dzieciństwa, kiedy przychodzili do nas do domu jacyś goście, albo kiedy nawet domownicy, rodzice, matka, ojciec wracali gdzieś z pracy albo z jakiejś podróży. Zawsze wyglądaliśmy, że może nam coś przyniosą dobrego, jakiegoś, jakiś łakoć, może jakąś zabawkę. To nie musiało mieć jakiejś wielkiej wartości materialnej. Czasem wystarczyło nawet parę cukierków, jakaś batonik czy czekoladka. Ale sprawiało nam to cały ogrom radości, cały ogrom szczęścia. Czekało się na to, niecierpliwiło się, tak trochę deptało z nogi na nogę. Czy ten ktoś coś przyniesie, czy będzie o nas pamiętał. No i właśnie trochę podobnie jest z tym chlebem życia. Jezus przychodzi i daje nam nie od razu jakieś bogactwa, nie zapewnia nam dobrobytu materialnego, nie spełnia wszystkich naszych marzeń, ale daje nam chleb życia. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Trzeba tylko przyjść. Różnica jest właśnie taka, że to my musimy tutaj przyjść. Jezus też mówi dzisiaj w Ewangelii, kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. My tak mówimy w Komunii Świętej, Pan Jezus przychodzi do mnie, Pan Jezus przychodzi do mojego serca. Ale Pan Jezus nie przyjdzie, jeżeli ja nie zrobię kroku w Jego stronę. To jest takie spotkanie jakby w połowie drogi. Jakbyśmy się mieli gdzieś spotkać na moście. On przychodzi do mnie, ale ja muszę przyjść do Niego. Uskuteczniliśmy to wręcz fizycznie, to widać. Przyszliśmy, porzuciliśmy nasze codzienne sprawy, zajęcia, może jeszcze coś jest dzisiaj do zrobienia w domu. Przezwyciężyliśmy być może zmęczenie po całym dniu pracy, różnych obowiązków, stresów. Przyszliśmy tutaj do Kościoła na mszę świętą. On za chwilkę przyjdzie do nas. Jeżeli my przyjdziemy, to i On przyjdzie do nas, a ten ruch, te kilka kroków w swoją stronę nawzajem gwarantuje spotkanie. I tym właśnie jest modlitwa, w której uczestniczymy. Spotkaniem z Bogiem, spotkaniem z Jezusem, który daje nam życie. Amen.